Lodowisko w Katowicach zostało w tym roku wcześniej oddane do użytku niż w latach ubiegłych. Pod kierunkiem trenera Wolkowskiego ćwiczy na Torkacie olimpijska kadra naszych hokeistów. Treningi odbywają się według ściśle zakreślonego planu. Uwaga! Trener Kasprzycki daje sygnał rozpoczęcia gry. Lewacki, Jerzak i Czorich w akcji. Bramkarzem jest Maciejko z krakowskiego Ogniwa. Katowickie manewry hokeistów to przygrywka do zimowych Igrzysk Olimpijskich.